Hej, cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Wojtek, jest ze mną Tomek, Agnieszka.
Jestem.
Jestem.
Intro.
Pończę.
A to jest oczywiście kolejny odcinek bezwzględnej ruletki w Dead by Daylight.
Masz za jedynkę na górze? Aga?
No.
No, ma pierwszą rangę.
Zwariowała.
Na złocie.
Pierwszą, bro- nie, brązową?
To z...
Jaka złota?
A nie, brąz, brąz, brąz.
<laughs> Na złocie?
Na złocie, dobrze, słuchajcie, czy jesteście gotowi wybrać wasze postaćko? Pamiętajcie, które są były pierwsze.
Nie pamiętam już.
O Jezus, Tomek. Dobra, to ja ci, po...
No dobra, trudno powiesz.
to ja ci powiem, czy, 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 czy jest dobra, czy nie.
Czy tak, czy nie? No.
Trzy, cztery. Aha. Ace Visconti, Tomek.
Dziękuję. <laughs>
Ja pierdzielę, co za koleś.
Który to był? Ej, ja przeglądam wszystkie teraz.
Ty jesteś, nie mogę z
Ej, taki w czapce.
Detektyw?
niego.
Nie.
Taki w czapce. Z brodą, w okularach chyba, jeżeli się nie mylę.
Tomek.
Papce? Z brodą? Co ty mi, Wojtek, mówisz? Czekaj!
Jest koło Feng. I nad Kate Denson. I pod Neon Carlson. Po lewej stronie.
Podobno.
No, dobrze, żeś wybrał. <laughs> Co za koleś dzisiaj, Tomku, ja nie wierzę.
Ja, mu, ja nie, nie wiem.
Nie wierzę.
Ty masz większego breakdowna niż ja.
Dobrze, słuchajcie, będę wam zaraz mówić perki.
Jaki jest przedmiot?
Naszym przedmiotem jest mapa, więc możecie sobie już wybrać mapę. A zanim przejdziemy do perków, to ja wam oczywiście przypominam o zostawieniu łapki, komentarza, subskrypcji, wpadnięciu na wszystkie socialki, linki macie oczywiście w opisie. Jak a gdzie?
Dwa.
Tak, na G dwa też was zapraszamy oczywiście.
Dwa.
Dwa.
Tararira.
Mamy mapę, ale ja mapy brać nie będę, bo i tak pewnie... Albo dobra, no jak już jest, to już, już wezmę.
Ja będę wam stawiać słupy, nie? I tam, gdzie postawię słupa, tam, gdzie postawię...
A, bo ty grasz Mikaelą.
Nie, z mapy. Tam, gdzie postawię słupa, to znaczy ja tam będę robić.
Postaw supa i mi chyba się audio nie nagrywa.
Co?
Jezu, aha, dobra, już wiem, o co ci chodzi.
Raz, dwa, trzy. O, ej, Wojtek, mi mikrofon nie miga, że działa.
No.
No to popsułeś. No przecież się nie słychać w ogóle.
Wojtek.
<laughs>
Czekaj. No dobra, róbcie, układajcie sobie tam, ja sobie muszę ustawić.
No a działa ci action, pokazuje ci, że mryga mikrofon, jak mówisz?
Nie, właśnie. Jestem ciekaw od jak dawna, nie?
Okej. No, no dobrze, to Tomek tam sobie ogarnia to.
Tak, wy, no róbcie superki.
Agnieszko? <clears throat> siedemnaście,
Tak. Ja jestem na pierwszej stronie, dobrze. siedemnaście, dobrze.
dziewiętnaście,
Dobrze.
dwadzieścia,
Ojej, nie, czekaj. Czekaj, tam to poprzednie co było?
dziewiętnaście, dwadzieścia i dwadzieścia dziewięć.
A, dobrze, no, dwadzieścia, no. Joj. Jezu, jakie perki. Co to za disaster?
To teraz ja. Trzeci, pięć, sześć, siedem, dziesięć, jedenaście i osiemnaście, to będzie piętnaście, szesnaście.
Dobra, wróciłem. <clears throat>
O, zaraz ja na niej nie mam tyle perków?
Jak to?
Nie wiem, jakim cudem to wyliczyłem. Dobra, to daję ostatni perk. Niech będzie.
<laughs>
Hmm.
A, ja już wiem, dlaczego tak zrobiłem. Dobra, nieważne.
Wojtusialke.
Nieważne.
To teraz ja.
E, dla ciebie, Tomeczku, jeden, cztery, dziewięć
Mhm. No. E, dziewięć, no.
i czternaście.
pięć, dziesięć, czternaście. Dobra, mam.
No to Aga, co masz?
E, ja mam e, urok, cienisty krok. Będziemy żyć wiecznie. Czujność i wizjoner. I bez sensu te perki.
Mhm. Tomeczek?
Bez sensu. E, to ja mam damy radę, e, spokojny duch, mroczny zmysł, to zawsze. I przeczucie.
Dobra, masz przeczucie, że będzie mecz. A ja zaraz wam powiem.
Mam.
Na pewno mam jakiegoś szczupaka na początku i to jest fałszywy trop.
Szczupak.
Szczupak.
I to nawet od Zariny Kassir perk, z tego co widzę.
O.
Hmm.
E, mam też nieoficjalnie, to też jest od niej.
Okej.
E, szybko i cicho od Meg i twardą sztukę od Davida.
U.
Mhm.
A jak szybciutko.
A słuchajcie, perki, a perki dlatego mam inne, bo e, zmieniłem program do, do tych, do rolowania, dlatego że e, rolowaliśmy dwie postacie na ten odcinek i na przyszły, ponieważ nagrywamy troszkę na zapas i nie wiem jakim cudem dwie postacie miały praktycznie identyczne liczby.
Rolowania?
Nie wiem jakim cudem to wyszło, więc po prostu na złej postaci pododawałem albo odejm- odejmowałem jeden.
Mhm.
Także... I dlatego stąd osiemnaście, a ona miała siedemnaście.
Ja nie wierzę.
Ty, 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 ty.
Czy wygramy? Czy myślicie, że wygramy?
Przegram. Ja dzisiaj mam jakiś zły dzień.
Nie wiem, zobaczymy.
No bardzo, Tomku,
Ja nie wiem w sumie
No.
zauważyłam.
nawet jak moje perki działają.
Ja też nie.
Znaczy wiem, że mam ten fałszywy trop z tym generatorem.
Znaczy...
Eee, szybko i cicho to nawet nie wiem o co chodziło, ale chyba przeskakiwanie jest cichsze.
A tak. Y, y, nie.
Tak, no. Na sprincie chyba.
Szybko i cicho jak ten. No jak przeskoczysz, to możesz się schować, bo nie zrobisz na głośno.
Śladów. To, aha, dobra, okej.
Czyli przez y, okno, pyk, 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 gdzieś tam za zawółek.
Okay. Mhm.
Pyk, pyk, pyk przez
Wiesz, to dla
Zawołaj.
okno.
ciebie idealne, sneaky biki.
Gaga.
Co tam?
D B D.
Gaga.
<laughs> D B D.
D B D.
W końcu dobra gra.
D B D. O, hi Zarina.
Ja to jestem z kimś?
Wróć, Mikaela.
Kto tu jest? Kto to?
<laughs> Hi, Zarina. O, na czerwono jest jeden ten. A czekaj, jak się robiło to?
To.
Co?
Tak, nie, tak, nie, tak. Ej, a jak się stawiało ten, ten? On tu idzie.
Kuźwa, klaun jest.
Clown, ale to nie... Kto? Kto to jest? Aga, to ty? Kto pokazuje?
Jest klaunisko.
To random, dobra.
Ech.
Znaczy ja mogę sobie zobaczyć opis mojego... A nie mogę zobaczyć
Aguś!
Boże, czekaj, Tomek, bo ja jestem w ferworze.
opisu mojego perka.
Co ty robisz?
No uciekam.
No to szybciej! Weź się nie staraj.
No patrz.
Mm, no i starała się.
No i Aga.
Nie, ja mam za dużego dzisiaj, jestem zmęczona za bardzo. Fajnie, ale jaki, jaki pan?
Dobra, my kończymy gana z randomem. Z panem Faja... Fa...
No ja kurczę...
Fajnie, ale jaki ma kuźwa skin śmieszny.
Faja.
Czy on tu przyjdzie? Nie, dobra.
Idzie do was. Jest za domkiem.
Agnieszko, idę cię zdjąć.
Dobra.
Kurde, wlaszłem, wlazłem, wla, flaszłem mu
Leczyć cię od razu?
E, no, bo on tam się bawi mm, z kimś tam.
flaszkę. Nic nie widzę. Ze mną. No nie, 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 nie dziabaj mnie.
Mhm. To będzie szybkie. A jak się ten słup robiło? Bez sensu.
E chyba się używało.
Ja nie mam E.
Aha. Dobra, chodź tego gena tu robimy, Aga, chodź.
E. A nie tego tu, co robiłeś?
Co to za melodia taka creepy?
Chodź, chodź, chodź. Róbmy te po, po środku na razie, bo one są dosyć blisko. Zostawmy sobie te na zewnątrz na później.
Co ty, Tomek, mówiłeś?
Ta melodia taka dziwna, bo jak mnie goni.
A już cię nie goni?
Nie, zgubiłem go.
Tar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 a.
To, to jest Ojca Chrzestnego?
<laughs> Si?
<laughs> I claro.
Kurde, widział mnie! No wejdź, dopiero co ci uciekłem!
Kurwa, widzisz mnie?
A gdzie <laughs> a gdzie ty?
Aha, no i to jok.
A, dobra, tam. Skończymy chyba, co?
Ale on jest brzydki.
No ma takiego dziwnego skina, skiniacza. Dobra, my kończymy jednego też.
Yy. To szamotanie jest bez sensu, nigdy nie zdążę.
No bo zaraz jest ten, nie?
Done.
Mam wizjonera i Hugo wie, o co chodzi.
Najbliżej jest coś, to biegnie do mnie, okej.
To random. Aha, wy tego gena tu zrobiliście. Dobra, to teraz trzeba byłoby lep...
Kurde, trafił go.
Trzeba byłoby najlepiej po drugiej stronie robić geny.
Nie, pukał gena. W środeczku idę robić.
Ale flaszką trafił w pana. W pana Faję.
W budynku robię.
Dobra, ja staram się... A nie, nie idę po Tomka, bo już zdjęty. To idę już do ciebie.
Dobra, puka gdzieś tam. O kuźwa, prawie nie ten. On jest tam, gdzie Tomek wisiał, ale no nie wiem, gdzie on.
To jest Killer Shack?
Może tu przylezie. Eee!
Siema.
Siema.
A ja nie mam czyż leczenia, co ja robię?
On się ganiają tam.
Tak, właśnie widzę.
No właśnie, co ty robisz?
Ja jestem przy, przy piwni. Robię gena.
Przy piwni? A, w Killerszaku.
No.
W szaku pewnie tam w rogu. My robimy po środku.
Tam go chyba random robi.
To jak coś, to ja później bym poprosił o jakieś maconko.
Mhm.
To... Tu, gdzie zrobimy gena, możesz przyjść, chyba że nie chcesz.
Nie, to ja do niego, ja do niego Aga pójdę.
No ja mam jedną trzecią.
A, bo on robi gena. Ile masz,
Tak,
Tak, on robi na...
Tomek?
robię gena. Jedną trzecią, to będzie do trzecia.
W rogu tam, gdzie wisiał.
Okej.
No dobra, ten random się dobrze lub... Aha, już. Random leży. Dobra, to ja będę szedł po randoma. To Aga idź, idź do Tomka i tam róbcie.
A się schowałam, bo byłaby barba.
Jest barba?
No, on tak ładnie szedł zawsze w tą stronę, chociaż nie wiem.
Możliwe, że jest.
Mam dwie trzecie.
O cholera.
Do, żebyś Aga zdążyła dojść, zanim ja dojdę, wiesz? Ty mnie jeszcze wymacasz.
Ale czekaj, bo on... On jest koło tego budynku.
Idzie do was.
Kto wie, czy nie...
Do nas, czyli do mnie?
Idzie do waszą stronę, no.
No. Znaczy ja dopiero biegnę.
Tak jest u mnie, ale czekam jak najdłużej, bo nie skończę gena. Kurde, Aga, to do moc na macnięcie. Leć macnij mój gen, którego właśnie regresuję.
Tomek. Dobra, dobra. Dobra, będzie zupa z bobra.
Ale koleś, stój! Stój! Gdzie ty
To ja
Aha, idę do piwni.
idziesz?
tu jestem.
On jest w piwni ze mną.
Dobrze. Ja tutaj jestem koło Kierszaka.
Wyszedł?
Mm.
Nie słyszę serca.
Idzie, idzie, idzie. Wyszedł. Poszedł. Poszedł.
Domyślam się, że do nas, bo ja tu leczyłem randoma.
Dobra. Biegnę. Najpierw dotknę tego gena, żeby się nie regresował. Boże, pół gena.
Albo już prawie końcówka.
No dupa. Dobra, chodź na górę, co cię uleczę.
Ja...
Pierwsze zróbmy ten gen i ucieknijmy.
Nie, bo to połowa, Tomek.
Ja robię tego początkowego, Aga, co my robiliśmy.
Dobra.
No.
No, o. On tu idzie.
Wiedźmo maca i rób nim.
Idzie tu. Czekaj, ja go wezmę na siebie. Uciekaj, Tomek.
Ta, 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 ra, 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 ra. Jakbyście tamtego gena skończyli, no to ja mam tu połowę, więc ja go zrobię na pewno.
E,
On
Zaraz.
na razie to my uciekamy.
chyba pójdzie za mną.
Tak, Aga poszedł za tobą. To Aga, wiesz co, ja się cofnę i ja tego gena zrobię, wiesz? A nie, on tam się wrócił.
Dobra. Kurwa, ty już tu pizłeś ten?
Znaczy Tomek, ty to uważaj.
Ja piejdoję, ten już...
Ty, Tomek, musisz uważać.
Tomek, ty tu pizgałeś paletą?
Ty się, ty się Tomek, chowaj jakby co, bo ty już jesteś, wiesz, do szafy najlepiej wejdź.
No, zaraz wiszę.
Kurde, nie zdążę do szafy.
Dobra, wyszedł z piwni.
Dobra, kończę gena.
<clears throat> Chyba jestem w szafie, tylko boję się, że mi ptak dostanie, no. O,
No ptak tak szybko
<laughs> Ale
dobra, random, zapukał
nie.
on tak szybko nie staje, halo.
mi, chodź. Nie?
Nie.
Kurde, random mnie leczy, a tu idzie pan. Random, puść!
Dobra, widzę, gdzie jesteście mniej więcej. Tomek, pamiętaj, ale ty możesz się wyrwać z randoma, jeżeli dasz sprinta.
Ajo.
<laughs>
Dobra, ja lecę po Agę.
Ja lecę po Agę, ty się chowaj.
Ja tu już jestem, Wojtek. On się mnie
Ale ja już
Zaraz
gonił.
też idę do Agi.
to się zmacamy. Kto to jest pierwszy? Tomek tu jest.
Ja muszę, bo Adze przecież już za G przeszło.
<laughs> Ale to i tak byłam, wisiałam drugi raz. Chodź się na pięterko i się macamy.
Boże, Wojtek, zanim byś tutaj przyszedł, ona by już zginęła. Aga, nie gen, nie.
No chciałam zatrzymać.
No dobra.
Tylko wiecie, że on będzie widział, że tu wszyscy jesteśmy.
Trudno. O to ja wreszcie ja się postawię i, i będę deda, bo uciekniecie, no.
Nie, no my już mamy po dwa haki. Co ty chcesz się podstawiać?
Jezus. Ktoś jeszcze? Nie.
Dobra, wiecie co, wyróbcie, ja go wezmę na siebie.
<clears throat> No dobra.
Bo ja jeszcze nie wisiałem.
Kuźwa, ale on i tak tu przylezie.
Tak, idzie do was.
Mm.
Patrz. Tomek, to jest bardzo głupie.
Tak, bardzo głupie. No przestań, zostaw mnie, no już przestań, już.
Uciekaj!
Zostaw mnie, no. Dobra, weź mnie, idź.
Tomek!
Zostaw mnie, don't.
Eee, czemu żeś nie uciekał?
O, i tak by mnie złapał.
Ale plus jest taki, że koleś nie tuneluje, nie?
No nie.
No nie, nie, zawsze idzie za tą drugą osobą.
Dobra, Aga, ty nie wychodź, może on pomyśli, że już nikogo nie ma w szafie.
Mhm, tak.
Albo wręcz przeciwnie.
No, kto mądry by się przy nim chował? No tylko ja. Brawo.
To złapał cię też.
<laughs> Skąd wiedział?
Hmm.
Mówię.
A, bo widział pewnie na Barbie dwie osoby. Jakie, jakie jesteśmy dekle.
Dobra, ja jestem, ja jestem w szafie, więc mnie
<laughs>
<laughs> Ja pierdolę.
na pewno nie widział. No i ja zostałem sam.
Jak jest na zdekle. Tak.
No tak. No sneaky piki, no.
I jeden generator.
Klapę, Wojtek, idzie do ciebie.
No nie, jeszcze nie.
Eee. Gówno. <laughs> Tomek, kto normalny by się chował przy killerze? A ja już tak patrzę, Boże, on idzie do mnie. A nawet dzisiaj, dzisiaj mi to wszystko jedno. <laughs> Powaga.
Kurna, widzisz mnie?
Jest przy... Ten też do szafy wszedł, przecież on cię znajdzie, tak jak nas.
Przecież random jeszcze jest?
No
No tak.
Nie.
jest.
Teraz dude chyba zaraz przyjdzie do szafy.
A to jest... Boże! Ja oglądałem randoma, myślałem, że to Wojtek.
Gdzie jest ten, gdzie jest ten random z tym kolesiem?
W szafie!
W szafie.
Ale tam, gdzie wy byliście?
<clears throat>
Nie, nie, nie.
Okej.
Nie, nie, nie. On jest przy, przy skale.
Dobra, zostawił go.
Okay. Jak to go zostawił?
No, zostawił go. Pa, pa, pa jak Wojtek gra, nie? Pa, jaki sneaky biki. Za, to
No.
Dobra, tam jest.
Wojtusialek, nie? <laughs> O Jezu, muszę zakrył.
<clears throat> Random wyszedł z szafy
Skałą, skałą schował, tu przy sneaky, nie?
i robi gena. Nowego, ale
O.
Ale killer mu tam rzuca.
flaszką w niego trafi. Oberwał flachą.
A, dupa.
Dobra, Wojtek. Wygrasz to.
<laughs>
No nie do końca jeszcze, wiesz. Klapy i tak jeszcze nie ma.
Ej, Wojtek nawet ani raz nie wisiał.
No bo ja jestem, wiesz, sneaky peeky.
No, sneaky biki.
Ej, ty sneaky piki, co ty robisz, kurde, w tej skrzynce? Gena rób!
Ty się chowaj, Wojtek, szybko.
No gena to już teraz mi jest nie ma... Teraz gen to już mi jest niepotrzebny, dlatego że...
No teraz to tylko ta, bo on ginie.
On też nie ginie.
No ginie.
Dobra.
No teraz zginął. Teraz słuchamy.
No i teraz będzie klapa i D B D daj mi tu proszę, w tym miejscu klapę.
<laughs> Oho, no, no, no.
To było chamstwo. Kuźwa! Nie, to twoja szafa się otwarła. Boże, myślałem, że masz klapę koło.
A co ty? <laughs> On tam jest, nie, był przynajmniej niedaleko.
Na wprost Wojtka jest.
O nie.
A Wojtek biegnął, zrobił kreskę z krwią. No.
Papa, jaki sneaky biki, nie? Papa, papa, papa. Ja bym to, mnie by nie prze...
No też widzi go.
A. Chciałam właśnie powiedzieć, że u mnie takie chowanie nie przychodzi.
No, mi też nie.
Zawsze mi ręka ten wystaje, albo noga, albo kawałek mapy.
Albo kawałek mapy.
<laughs>
Czy to by mogła być klapa?
Ale on zwalnia tym.
No, bardzo. Nienawidzę w tym pyłku jego biegać.
A ta melodia, widzisz? Jest taka...
No bo to jest hunt.
Creepy.
Hunt.
Mhm.
Chęć.
You hunt this place.
Patrz, patrz. Tu będzie klapa. Daj klapę, daj klapę, daj klapę.
No już dało klapę.
No gdzie dało klapę?
No nie wiem gdzie. Zabił cię? Albo ty jego. O nie, on cię.
A!
O Jezu!
Uuu!
Ej!
Dead Hard.
To był lag.
Nie, Dead Hard to był.
A. <laughs> Nie.
Dead to my jesteśmy, Aga.
Nie tego.
<laughs> No też. O, patrz.
Czwartą sztukę przecież.
Wypuści Wojtka. Co robi?
O.
Czy tutaj gdzieś niedaleko jest klapa? Nie.
Nie, chyba nie.
<laughs> Ale śmieszny ma ten skin.
Śmieszny ma kostium, no.
Mhm. Oho, ma...
Dasz mi klapę, dasz mi klapę?
No, ma
O.
Tak.
się ro robić chyba. On stwierdził, za łatwo mi poszło.
Same noby jakieś są.
Nie poszło mu wcale tak łatwo. Dobrze robili, dobrze robiliśmy wszystko.
Jak nie? Co robiliśmy? Ja nie widzę, żebym coś robiła dobrze.
Ale on też bardzo dobrze gra.
Ja tak lamiłam, po prostu jak on mnie gonił, ja tylko tak a, biegnę przed siebie.
Jeden plus, że rzeczywiście nie tunelował ani nic.
Nie. Mhm.
Ale te jego, te jego poteczki to zwalniają strasznie.
Bo nawet, że ja byłem dziabnięty, to wziął Agę.
Mhm. Co on robi?
Czy on będzie się nad mną znęcał?
Albo punkty dobija.
Co robi? Ne, ne, ne.
Ale to mu brzuch skacze, widzieliście?
No, no, no. Wie, wie, wiedzieliście?
No, wiedzieliście?
<laughs>
No dobra, albo mnie koleś wieszasz, albo do klapy.
O.
Musimy się tak umówić.
Ale czasami się znęcają właśnie. Oho. Gdzie ta klapa, kurwa?
Nie wiem, nic nie słyszę.
No ale chodź, punkty. <laughs> Dostał i nie dostałem ja.
<laughs>
Co jest w ogóle?
<clears throat> No, znęca się.
No się my, on się znęca, no. Ne, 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 mówi.
No, koleś, nie bądź klaunem.
Ja pidoję.
Albo ma jakiś daily, bo tak tymi flachami rzuca cały czas.
Nie, nie ma na pewno.
Mm.
Chyba nie.
O, klap! Chyba żartujesz.
Dasz mi? Dzięki!
Nie wierzę.
No fajny gracz, fajny.
Ale jak pokazywał ne, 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 kurwa.
Dzięki! <laughs> Ne, ne, ne.
Ja mam dziewięćset dwadzieścia siedem punktów.
Ale mam plus pipkę, to jest ważne.
Dobra. Thanks, dude.
E.
Thanks, dude.
A, jeszcze jak napisał well played. A, no, no, no.
No problem.
Mhm, na pewno.
Fa- fajnie, fajnie mi się gra.
No i tacy gracze są spoczko, więc dam mu pochwal gracza, zatwierdź.
Nawet, nawet ocenię mecz na najwięcej.
Dzień dobry, dziękuję.
Gdzie to jest?
Mi ten, mi się nie grało fajnie.
Ale miał barbę, faktycznie miał barbę.
Miał, no, ładnie szedł do nas.
Pochwal gracza. A, pochwalę go.
Za to, za to, za to, <laughs> że się zabił.
Ale fer mnie zabił, to wiesz, to z moją głupotą mnie zabił.
<clears throat> No nie, z grzeczności nie zaprzeczę.
<laughs> Tak?
No.
E, w każdym razie, moi drodzy, my wam bardzo serdecznie dziękujemy za dzisiejszy odcinek. Mamy wielką nadzieję, że wam się podobało. Słyszymy się oczywiście w kolejnym, a ze mną byli standardowo Agnieszka i Tomek.
Byliśmy.
Byliśmy.
Także do usłyszenia w kolejnych. Trzymajcie się, cześć, pa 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 pa!
Pa, pa.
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 No i co? Film się skończył, ale to oczywiście nie koniec. Moi drodzy, jeżeli chcecie zobaczyć więcej moich przygód w innych grach, skorzystajcie z tych dwóch odnośników, zasubskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco, klikając mój awatar i zapraszam was też oczywiście na wszystkie social media, bo tam się bardzo, bardzo dużo dzieje. Także mam nadzieję, że do zobaczenia w przyszłych filmach. Trzymajcie się, cześć, pa pa!